Przede wszystkim cieszę się również, że, że, że nie ma kontuzji, że jestem zdrowy, że wracam do klubu i mogę, mogę dalej grać, bo w tym roku już nie ma żadnych występów, jeżeli chodzi o reprezentację, natomiast mamy jeszcze rozgrywki ligowe, które są bardzo istotne i, i cieszę się z tego, że mogłem brać udział w tym zgrupowaniu, bo na pewno jest to duże wyróżnienie. Na pewno Kuba w momencie, kiedy wszedł, dużo mi podpowiadał, też właśnie wspomniał mi o takiej sytuacji na boisku, że, e, że będzie próbował biec za, za, za plecy obrońców, bo, bo mocno wychodzi do środka i fajnie, że to się udało i, i tylko z korzyścią dla drużyny, tak, bo strzeliliśmy z takiej akcji bramki i można, można być z tego zadowolonym.
Na pewno gdybyśmy wygrali, to by ta, ten wieczór byłby lepszy, ale uważam, że ten cały rok podsumowujący był bardzo udany w wykonaniu reprezentacji Polski, e, więc uważam, że powinniśmy być zadowoleni. Ja za każdym razem, jak gram dla reprezentacji, to, to, to jestem dumny, to jest dla mnie e, ogromne wyróżnienie, więc, więc jak najbardziej to, to, to sprawia mi ogromną przyjemność.
Cieszę się, że, że jestem ważnym zawodnikiem tej reprezentacji. Dzisiaj to usłyszałem na, na stadionie, na trybunach. Jest to bardzo miłe, jak kibice skandują twoje nazwisko, więc mówię, dla takich chwil yy, warto grać w piłkę, żyć, bo to jest coś niesamowitego, jak cały stadion yy, twoje nazwisko skanduje. Więc mówię, chcę być jeszcze lepszy i mam nadzieję, że w dwa tysiące siedemnastym to pokażę.